Witam Was serdecznie. Dzisiaj na tapecie będą dwa ciekawe Ursusy z Muzeum Rolnictwa w Szreniawie koło Poznania, a mianowicie Ursus C trzysta dwadzieścia osiem, taki nietypowy pierwszy, i Ursus C trzysta czterdzieści dwa. Już kiedyś te ciągniki pokazywaliśmy na filmach, ale podczas jesiennego retro show mieliśmy jeszcze raz okazję bliżej się im przyjrzeć i tak na gorąco kilka różnic wyłapaliśmy. Oczywiście nie jest to materiał taki przygotowany od, według scenariusza, tylko takie porównanie na gorąco, więc no, nie jesteśmy pewni wszystkich różnic i wszystkich danych, tak jak zresztą jest to wspomniane w dalszej części filmu, ale zachęcamy Was do dyskusji na temat tych traktorów, co Wam się podoba w tych rozwiązaniach, co nie. Może macie też jakieś bogatsze informacje na temat tych modeli. Generalnie w internecie jest bardzo skąpo, jeśli chodzi o te egzemplarze, więc może czas to zmienić. No to jedziemy. Smacznego i miłego oglądania. Tu mamy różne ciągniki wystawione, te muzealne, które wyjechały z, z tej wiaty z tyłu. No to w pierwszy, na pierwszym tym to jest Ursus dwadzieścia pięć, C trzysta dwadzieścia pięć. Tutaj taki napis jaki jest, to akurat nie jest zgodny z, z wzorem jaki był, bo takiego napisu akurat takiej wersji nie było nigdy. E, no tutaj no dwadzieścia pięć, jak to się mówi, jak to dwadzieścia pięć. Generalnie w, w, w perspektywie tych wszystkich traktorów, które tu stoją, no to nie jest on aż tak bardzo wyjątkowy, bo już kolejny jest bardziej wyjątkowy, bo to jest traktor, którego nigdzie indziej nie zobaczycie, czyli Ursus C trzysta czterdzieści dwa i zaraz za nim prototyp C trzysta dwadzieścia osiem z sześćdziesiątego pierwszego roku. No takie ciągniki też mogliśmy mieć. Tu jest wersja trzycylindrowa. W zasadzie ciężko tutaj dojrzeć jakiekolwiek, porównując, jakiekolwiek podobieństwa do takiego standardowego Ursusa, czy to jeśli chodzi o tylne, tylny most, czy, czy resztę. Nawet silnik w tym dwudziestce ósemce już, już jest troszkę inny niż taki, który wszedł do produkcji seryjnej. E, tu w ogóle pierwsze, co przychodzi na myśl, to zwróćcie uwagę, że przednie zawieszenie jest całkiem inne. E, misa olejowa już tutaj jest tak zrobiona, że no jest, e, wzmacnia jakby to połączenie tutaj, to nośny, nośny, nośnym elementem jest e, tego silnika. E, co jak wiecie, w dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem to jest tylko misa aluminiowa, ona nie spełnia żadnej innej funkcji. E, no tutaj natomiast jest już bardziej zbliżona, jak to w trzydziestkach było, więc no zobaczcie, tak naprawdę seryjna produkcja rok czasu trwała, bo, bo tak naprawdę oficjalnie podaje się, że Ursus dwadzieścia pięć do seryjnej produkcji trafił pierwszego stycznia, jak dobrze pamiętam, sześćdziesiątego roku, a tu zobaczcie, że, że jest ten, że jest W tym w sześćdziesiątym pierwszym, czyli rok później już, już, była, już był prototyp takiego zaawansowanego ciągnika. No i szkoda, że to nie weszło do, do produkcji, bo patrząc na niego w każdym praktycznie elemencie tutaj było wiele rzeczy, można powiedzieć, poprawionych względem tego, co, co w produkcji, aczkolwiek ta nasza, ta lekka seria wcale nie była taka zła i wcale aż tyle błędów nie miała. No tutaj zobaczcie, tylny most, jeśli chodzi o zwolnicę, to wszystko jest masywniejsze. Ciekawe, jak tutaj było łożyskowanie rozwiązane tych wałów koła i tak dalej, to tego nie wiem. Być może to było dużo lepiej rozwiązane niż w tej wersji tradycyjnej produkowanej, bo tamte łożyska, no, wybijają się te gniazda i często te pochwy trzeba wymieniać, znaczy te zwolnice. Widzę, pochwa ma nawet jakieś pęknięcie, ale to przy mocowaniu, chyba pęknięcie, albo taka rysa, to przy mocowaniu błotnika jest na szczęście. Tylko błotniki też wyglądają na nieco inne, jeśli zakładając, że to jest oryginalnie, tak jak z tego prototypu. Są zbliżone kształtem do dwudziestki piątki, bym powiedział. Ursusa. Oczywiście mają to przedłużenie, które tutaj idzie do pomostu, natomiast ono jest inaczej przetłaczane, widzę. Tutaj też nie było złącza elektrycznego, przynajmniej nie widzę tutaj, żeby było na tym błotniku. Także no są różnice, różnice w pomostach. Sama felga też jest bardziej zbliżona do Ursusa dwadzieścia pięć. Aczkolwiek trzeba byłoby porównać, czy rozstaw śrub tutaj jest ten sam. Wydaje mi się, że jest troszkę większy, bo to było też jednym z błędów w tamtych felgach starego typu. Obciążniki też już są inne, aczkolwiek też na podobną modłę, jak to się mówi, jak to w tamtych, bo też są ćwiartki. Tu tylny most, całkiem inaczej rozwiązany podnośnik, ten cylinder, to wszystko jest całkiem inaczej, całkiem inaczej rozwiązane. Amortyzacja siedzenia. Podejrzewam, że to siedzenie to mogło być gdzieś jakieś z zachodu jakieś produkowane. Tak mi się tak podejrzewam. Takie samo jest chyba w tym C trzysta czterdzieści dwa. Tutaj zobaczcie, hamulec ręczny, rozwiązany osobną dźwignią. Tu mamy sprzęgło, jego regulacja. Kolumna kierownicza inna, tu mamy układ na jeden drążek podłużny. Dźwignie też mają inaczej zatrzaski, wy prawdopodobnie nie wiem, czy w środku też były, ale tutaj wygląda, że są takie otworki, że dźwignia się zatrzaskuje tu na zewnątrz, a nie w środku kulkami, gdzie po prostu jest zatrzask w kole zębatym. Deska rozdzielcza również całkowicie inna. Tutaj przykryty zbiornik paliwa, który też jest inny. No w zasadzie tu ciężko mówić o podobieństwach jakichkolwiek. Akumulator nie jest tutaj po bokach, bo tu byłoby, zdaje się, za mało miejsca właśnie przy tej wersji podnośnika, więc jest akumulator tak trochę jak w Zetorze Majorku.
między silnikiem a zbiornikiem paliwa. Tu w ogóle są dwa, dwie osłony, takie jak z prawej, na prawej pochwie jest osłonka taka tam, gdzie mechanizm blokady mechanizmu różnicowego. To tu są po obu stronach takie dekielki. Silnik, zwróćcie uwagę, jak tak się patrzy, no niby podobna góra, górna część do silnika z dwadzieścia osiem, ale nawet ten dekielek jest na dwie śrubki mocowany, tak bardziej z tyłu. No jest tutaj jednak trochę filtr oleju też jest inny, ten bączek, chociaż się wydaje podobny, to jest dużo inna ta podstawa, być może góra jest ta sama, ale podstawa jest całkiem inna, taka masywniejsza, większa. No tak jak wspomniałem o tej misce. Tutaj prądnica, mocowanie wygląda podobnie, obudowa rozrządu też jest inna, widać. No przednie zawieszenie w całości w zasadzie inne. No. Tutaj drążek podłużny, poprzeczny jest w przedniej części, trochę jak w Zetorkach dwadzieścia pięć, tu jest to rozwiązane. Jest od razu regulacja rozstawu i nawet mądrze pomyślana, bo oś jest nacięta, czyli nie ma raczej problemu po latach, żeby poluzować te strzemiona i rozsunąć, a przynajmniej nie ma takiego problemu jak w tej osi rurowej, która później była, bo tam często kto rozbierał, ten wie, jak to jest ciężko wysunąć te, te wysuwne. Już w osi tej, tej płaskiej to jest łatwiej, bo ona jednak tam inaczej trochę to wygląda. Natomiast tej rurowej jest ciężko. Zresztą w Zetorach dwadzieścia pięć też to bardzo ciężko idzie, bo tam jeszcze są takie kliny, które dodatkowo nie pomagają, bo nie pozwalają obrócić tą osią dookoła przy wyciąganiu, a nie ma za bardzo jak tego klina wybić. Wlew oleju też inaczej, trochę podobnie jak już dwadzieścia osiem, czy tam późniejszej dwudziestce piątce, ale jednak ten dekiel to wszystko jest inne. Tutaj filtry są na takim wsporniku paliwowe. To też podejrzewam, że może z racji prototypu to tak trochę jest tutaj prowizorycznie, bo nikt tu specjalnie tego nie robił. Ale układ paliwowy tu wygląda dziwnie, bo ten zawór w filtrze jest jakby niewykorzystany. Trzeba byłoby tu się przyjrzeć tu mocniej temu, gdzie tu jest zawór zrobiony. Tutaj sprzęgło, tu jeszcze zobaczymy na tabliczkę. trzysta dwadzieścia osiem, C trzysta dwadzieścia osiem, numer zero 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 jeden, silnik S trzysta dwanaście B. No ale wiadomo, że to nie jest taki typowy S trzysta dwanaście B, jak to były już później. To reszta danych to podobna pojemność, sześćdziesiąty pierwszy rocznik. Także to bardzo podobne. Hamulce też całkiem inaczej tu rozwiązane, gaz, no wszystko tutaj w zasadzie, tak jak mówię, ciężko o jakiekolwiek podobieństwa. Regulacja tutaj podnośnika, dźwignia, też całkiem wszystko jest tutaj inaczej rozwiązane. Ręczny gaz.
Wszystko inaczej, można powiedzieć.
Podwiata, nie?
Tutaj mamy drugi prototyp, ciągnik C trzysta czterdzieści dwa, trzycylindrowy, czy silnik S trzysta dwadzieścia trzy, nie, przepraszam, S trzysta trzynaście, bo to była wersja taka, można powiedzieć, rozszerzona, zdaje się, silnika tego S trzysta dwanaście, tylko trzycylindrowa. No tutaj przednie zawieszenie w zasadzie takie samo, przynajmniej na pierwszy rzut oka, i felgi jak w wersji tej prototypowej trzysta dwadzieścia osiem. Natomiast szereg różnic. Maska też jest bardzo zbliżona. Otwieranie maski jest całkiem inny, zawias jest tutaj tak na wierzchu. Może to wizualnie gorzej wygląda, no ale za to jest konkretny już zaczep w przedniej osi, a nie taki jak to był w pierwszych wersjach. Nie wiem, czy to ta dwudziestka piątka ma. Ma akurat, ale przerobiony, on tutaj taki nie był. Tam było na dwie ósemki śruby, taki blaszana wytłoczka, można powiedzieć, jeśli chodzi o to ucho. Nie wiem, czy tak było napisane w instrukcji jak w czterdziestce, że hak służył tylko do przeciągania traktora, a nie do wyciągania go gdzieś z jakiegoś, jak się zakopał. Tutaj podstawa, tak się przyjrzałem, podstawa akumulatora też trochę podobnie domocowana do, do obudowy sprzęgła jak w Majorku, na takich spornikach blaszanych. Czy tu były jakieś tam gdzieś jedni na drugich patrzyli, to nie wiem. Tutaj pedał gazu już jest troszkę podobnie wykonany jak w trzydziestkach, czy tam dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem, bo już nie ma takiego pręta jak tam, tylko jest taki nawet kształtem podobny, ale w dalszym ciągu hamulce są inaczej i to tak mam wrażenie trochę nawet jakby kolidowało jedno z drugim, bo pedały hamulców mamy tak bezpośrednio nad, nad pedałem gazu. Ręczny też tutaj jest taki zapadkowy na zewnątrz, cały ten tylny most wygląda na praktycznie to samo, być może to było zunifikowane. Natomiast tu błotniki już są całkiem inne, to taki trochę na zachód przychodzi na myśl. I obciążniki w podobnej, tej, w podobnym rodzaju jak dwadzieścia osiem, że były talerze trzy i środek, natomiast też tutaj nic widać nie pasuje. I to w ogóle tak jakby celowo były dostosowane do felgi o rozmiarze trzydzieści dwa cale, bo tutaj takie koła są. Wygląda na to, że taki obciążnik do wersji dwadzieścia osiem by nie pasował, bo nie ma wycięć na śruby, te, na te sześć śrub mocujących, tu jest nawet osiem śrub mocujących do tarczy, tarczę z obręczą. Widać, że jakby był mniejszy rozstaw, to by się nie zmieściło. Z tyłu nie ma zaczepów oryginalnych i tych elementów. Tak jakby tutaj niektóre rzeczy są, mniej ich jest. Ławeczka też, zobaczcie, jest, ale inaczej umocowana z uwagi na to, że no inny jest kształt błotnika.
Tutaj widać też na, na filmie o dwadzieścia osiem naszym, jak dorabiałem te uchwyty, to tu widać to, co pomaga zamontować tę lampkę oryginalną małą, czyli ten otwór, o którym ja też kiedyś nie wiedziałem. Wspominałem Wam o tym na filmie. I to mnie męczyło, jak tam zamontować oryginalnie tą pokrywkę. No i tutaj również. Tu jeszcze są jakieś dodatkowe, w skrzyni biegów jakieś dodatkowe otwory po lewej stronie, tak porównuję z tamtym dwadzieścia osiem, ale ciężko mi tutaj mówić, do czego to miało służyć. No i deska rozdzielcza jest zbliżona, natomiast tutaj już są takie zegary z obrotomierzem i taki trójwskaźnik. No wiadomo, trój, trójwskaźnik jest na pewno współczesny, obrotomierz ciężko mi teraz stwierdzić, muszę przejść z drugiej strony, ale generalnie, no jeśli tak było oryginalnie, no to tutaj po prostu chodzi o to, żeby były już wskazania obrotów chociażby. Tu w tym prototypie dwadzieścia osiem nie ma miejsca na, na linkę, nie ma wyjścia na obrotomierz. W trzysta czterdzieści dwa to w tym miejscu nad tabliczką jest wyjście na linkę obrotomierza. Tutaj tabliczka jest S trzysta dwanaście A, jeśli chodzi o ten silnik, dwadzieścia osiem koni. Normalnie w dwadzieścia pięć był S trzysta dwanaście bez literki, potem zrobiono w dwadzieścia osiem S trzysta dwanaście B. Tu dziwne, bo jest na tej tabliczce S trzysta dwanaście A, a ta tabliczka tutaj pokazuje, że typ silnika jest S trzysta dwanaście B. Więc być może już te tabliczki były gotowe, albo w międzyczasie gdzieś była zmieniona. Tutaj widać wyjście na obrotomierz, na, na linkę obrotomierza, natomiast nie ma oryginalnej tabliczki w tym ciągniku, więc ciężko tutaj na temat tych danych mówić. Szkoda, że nie ma żadnego schematu. Szkoda, że nie ma żadnego schematu dostępnego jakby tej skrzyni biegów. Może ktoś gdzieś ma w jakiejś literaturze, to chętnie bym zobaczył. Tu jeszcze postaram się Wam takich kilka detali, bym powiedział. Ciężko mi jest porównać i tutaj nie chcę rzucać słów na wiatr. Tak naprawdę na sto procent co jest z czym i z czego i co pasuje, bo, no bo nie chcę nikogo w błąd wprowadzić, natomiast no oś widać, że to jest całkiem nowa konstrukcja, jak zresztą już było wspomniane. Czy wzorowana na czymś, to mi się jakoś bezpośrednio w tej chwili nie kojarzy, żeby tutaj ten układ wspornika, to wszystko takie było bardzo podobne. Natomiast, tak jak mówiłem, na plus zasługuje ten zaczep przedni. Piasty wyglądają, że są standardowe. Natomiast felgi już są nieco inne, bo są takim kształtem żukowskim. To mi trochę nie daje spokoju, dlaczego tak zostały przerobione. Czy one były mocniejsze, czy co? Bo w zasadzie felga z Ursusa dwadzieścia pięć też była przystosowana do montażu obciążników, więc wydaje się, że nie było sensu przerabiać tego inaczej. No ale być może jakiś głębszy sens w tym był.
Muszę porównać, bo mam zdjęcia z Muzeum Ursusa, które w tej chwili jest w Ursusie nieczynne. Już nieaktualny temat w ogóle tam, bo tej hali już nie ma. Natomiast muzealnej, natomiast muszę porównać, bo tam była cała seria, zdaje się, dwu, trzy, cztero i chyba sześciocylindrowy ten rozwinięcie tego silnika S trzysta dwanaście. Muszę porównać, czy to jest coś podobne bardzo do tego, czy tam jednak było to bardziej tak w stylu takiego zwykłej S trzysta dwanaście z tą y, aluminiową misą. A tu mowa właśnie o tej misie, co jest w S trzysta dwanaście.